Otworzę ci bramę. Adria była moją matką, ale niewiele o niej wiem. Umarła, gdy byłam jeszcze dzieckiem. Wychował mnie wujek Dekard.
A twój ojciec?
Podobno był wielkim wojownikiem, który zaginął, kiedy Tristram opanowały demony. Patrz, ukryta piwnica. Chodź ze mną.
Zostały tu ukryte mroczne tajemnice.
Ludzie mówili, że była wiedźmą, ale nigdy w to nie wierzyłam. Oto klucz i dziennik mojej matki. Niepokoi mnie to, co zobaczyłam. Chcę dowiedzieć się więcej, ale to musi zaczekać. Najpierw trzeba uratować wujka Dekarda.
Ja pójdę. Ty zostań i dowiedz się jak najwięcej.
Dziękuję.
Aidan przyszedł do mnie zeszłej nocy. Podejrzewałam, co kryje się w jego zatroskanym sercu. Pocieszyłam go najlepiej, jak umiałam. Bez względu na to, gdzie się uda, piekło będzie kroczyć za mną. Cienie znów zawisły nad Tristram. Lecz tak jak Aidan, odejdę, zanim las ogarnie.
Katedra w Tristram. Gwiazda znajduje się w środku. Gwiazda jest blisko.
Szywańce są powolne i bezmyślne, ale ich spuchnięte i zdeformowane ciała skrywają wiele niebezpieczeństw. Ostre kolce i plugawe pasożyty. Podobno zszywańce są dziełem jakiegoś większego zła. Istoty tak mroczne, że nie potrafię ją sobie nawet wyobrazić. Na tej ziemi pojawiła się nowa zaraza. Podobno znosi
Potrzeba mi więcej gniewu.
Odkąd wróciłem do Tristram, obserwuję rosną ich liczebność. Tutejsze moce zła dają im siłę.
Mam w sobie za mało gniewu.
Obawiam się, że najgorsze jeszcze przed nami.
Nazywam się Lagdanan i jestem przeklęty. Niegdyś byłem kapitanem w armii króla Leoryka. Służyłem z honorem władcy i ojczyźnie. Nikt nie kochał swego króla bardziej niż ja. Nawet wtedy, kiedy mój miecz przeszywał jego zdeprawowane serce.
To Lazarus, jestem tego pewien. Tylko jemu król dawał posłuch. A Lazarus rzucił na Leoryka nikczemne zaklęcie i zaszczuł kłamstwami o nieuchronnym ataku z zachodniej Marchi. Bezmyślni doradcy nawet nie odważyli się sprzeciwić arcybiskupowi. Tylko przytaknęli i posłali nas na pewną śmierć.
Przebiegłe gobliny rabują naszych kupców. A gdy ktoś rusza w pościg, otwierają sobie portal i znikają diabolicznie chichocząc. Wieśniacy sądzą, że gobliny służą wielkiemu władcy demonów o imieniu Chciwość, a co więcej, że portale prowadzą do jego krainy. <laughs> Nonsens.
Za mało gniewu. Jasne. Potrzeba mi więcej gniewu. Niestety nie mogę.
Muszę się uleczyć.
Czuję się lepiej. Niestety nie mogę. Moje rany są głębokie. Za mało gniewu. Kara mnie pobłogosławi.
Mam w sobie za mało gniewu. Wracam do pełni sił. Potrzeba mi więcej gniewu.
To monstrum musi zginąć. Za mało gniewu. Zostałem uleczony.
Kiedy wróciliśmy po porażce w zachodniej Marchii, mój ukochany król stracił resztki rozumu. Wrzał z wściekłości i złorzeczył, nazywając nas zdrajcami. Z bólem w sercu musiałem go uciszyć.
Ma wiara została nagrodzona. Nie jestem jeszcze gotów.
Plugawe pomioty! Odejdźcie precz! Precz! Aby ta półka wytrzymała. Król szkieletów?
Obudziła mnie moc gwiazdy! Wkrótce wszyscy będą cierpieć tak, jak ja cierpiałem! Straże! Chcę mieć jego kości!
Dekardzie Kenie!
Wracajcie do swoich grobów! <laughs> Dziękuję ci, ale czemu ryzykowałeś dla mnie życie?
Twa siostrzenica prosiła, bym cię odnalazł. Zgodziłem się.
Jak to dobrze, że Lei nic się nie stało. Obawiałem się najgorszego. W starych mapach znalazłem wzmiankę o tajnym przejściu. Musimy omówić sprawę gwiazdy. Wracajmy do Tristram.
Uratowałem starego uczonego, który wyjawił mi, że na mojej drodze do gwiazdy stoi potwór zwany Królem Szkieletów. Nie na długo.
Lea opowiedziała mi o twojej krucjacie. Chcesz dotrzeć do źródła zepsucia w kościele Zakarum. Mam informacje, które mogą ci się przydać. Mefisto, władca nienawiści, był przez wiele lat uwięziony w kazamatach głęboko pod Travincal. Pragnąc odzyskać wolność, powoli spaczył wiarę Zakarum.
Słyszałem tę historię, ale sama wiedza o tym, co się wydarzyło, nie wystarczy. Muszę odnaleźć źródło zepsucia i je zniszczyć.
Obawiam się, że Mefisto nie żyje. Jego dusza została zniszczona w piekielnej kuźni. Przykro mi.
Poświęciłem życie krucjacie. Wieści, które przynosisz, nie zmieniają moich ślubów. Nawet jeśli spędzę całe życie na poszukiwaniach i niczego nie odnajdę, i tak będzie warto.
Mam trochę nowych towarów, które mogą cię zainteresować.